Oczywiście mamy tutaj nawet podpisy, proszę bardzo. E, także spotkanie jest super, jak widać, jest bardzo dużo osób i jako kibice Wisły chcemy powiedzieć, że żeby były częściej takie spotkania. E, no ja bym chciała jeszcze raz bardzo Rodado, żeby tutaj był. E, o, Szocika też bardzo.
Myślę, że Dawida Szota. Taki, tak, taka osoba, która właśnie.
Was pozdrawiamy, Dawida Szocika.
Bardzo fajnie, właśnie podoba mi się to, że tak się integrują piłkarze z kibicami już od, no już tak od roku,
Bardzo fajnie.
Od jakiegoś czasu.
odkąd, tak, od jakiegoś czasu. Ja bym chętnie zobaczył Alvaro Ratona, bo dzisiaj właśnie liczyłem, że będzie.
Mhm.
No jeszcze Angela Rodado, bo to najlepszy chyba, najśmieszniejszy zawodnik tutaj. Agresywny wariat.
Fajnie bardzo.
Mhm.
Tak.
No, można tak poznać trochę tych piłkarzy, tak zobaczyć z innej strony niż na
Tak.
Oczywiście.
boisku.
Miałybyście jakieś swoje preferencje, kogo chciałbyście spotkać?
Mikołaj Biegański, oj tak.
No, jeszcze kogoś?
<laughs> To już od roku czekamy. Myślę, że Rodado jakby jeszcze raz był, bo rok, rok temu.
Mhm.